15. dzień, czyli półmetek cateringu. Na śniadanie melduje się tost francuski, do tego twarożek cynamonowy oraz sos jagodowy. Fajnie przyrumienione tościki. Testujemy świra z cynamonkiem. Cini Minis Vibe, teraz z jagodą zobaczymy. Mega fajnie to siedzi, fajnie się balansuje, ten cynamon z tym jagodą. Gdyby było więcej niż 3 kromki, dałbym dychę. Tak, daj dziewiątkę. Na drugie śniadanko wlatuje proteinowy jogurt bananowy i do tego granola crunchy. O, idealnie. Testujemy świra. Banan się tutaj wybija na pierwszy plan. Granola jest faktycznie crunchy. Solidne 8 na 10. Na obiad wlatuje szynka wieprzowa podana w sosie winnym. Do tego kasza bulgur i suróweczka z kiszonej kapusty. Testujemy mięsko. Bardzo delikatne mięso. Takie mięciusie. Sos taki trochę specyficzny się wydaje. Coś mi w nim nie siedzi. Kiszona kapusta? Oj, zakiszona, oj. <laughs> 7,5 mogę dać. Na deser melduje się ciasto czekoladowe podane z porzeczkami. Tak się prezentuje. Błyszcząca galaretka. Pyk, pyk. Wizualnie fajnie, a w smaku zobaczymy. Ciasto coś a la piernik. Delikatna galaretka i lekko kwaśne porzeczki. Fajnie to ze sobą współgra. 7 na 10. Na kolacyjkę wlatuje sałatka z grillowanym indykiem, mini mozzarellą, do tego winegret. Smacznego. Całkiem fajne, całkiem dobre. Sos winegretu wyciąga właśnie ten smak. Na ósemeczkę zasługuje. Więc spoko.